Możemy zająć chwilę? Okej, to może tutaj. Przed nami Rafał, zwany jako Fryta. Ostatnio na zawodach pełnił rolę reportera Seven Nutrition na moich zawodach. Na pewno mnie nie pamiętasz, ale okej, bo się tyle działo, że ma prawo mnie nie pamiętać. Wczoraj Rafał zmiótł wszystko, totalny winner, pochwal się, co wygrałeś.
Yy, nawet nie pamiętam, ale wiem, że cztery złote medale razem z overallem. <laughs>
No właśnie, prawdziwy zwycięzca, tyle wygrał, że po prostu nie pamięta. Powiedz nam, czy dzisiaj startujesz?
Tak, startuję Classic Physique, tak samo w weteranach czy w Mastersach, ale również w Open z młodymi, jak zawsze.
Okej, powiedz, zdradź tam tajemnicę, czy wczoraj był jakiś cheat, czy czysta micha?
Yy, przedwczoraj, przed pierwszymi zawodami było na czysto ładowanie. Yy, nie licząc no, stejka, którego tam gdzieś tam zawsze jem. A wczoraj już było bardziej brudno, bo wiadomo, już mniej piłem, ten pół dnia byłem bez jedzenia. Miałem praktycznie do zjedzenia raz, dwa, trzy, cztery posiłki, więc przedostatni to był burger. Tutaj dziękuję Robertowi Burnejce, gdzie mi dostarczył osobiście, znaczy nie osobiście, bo to był na wyjeździe, ale zadbał o to, żeby do pokoju takiego półkilogramowego, hardkorowego e, burgera zjadłem. E, do tego też lody i placek drożdżowy. <laughs> I ostatni posiłek to już był też na czysto, wafle ryżowe, też taki kołacz i parę jeszcze tam takich pierdołek, nie? Ale, ale to takie już ładowanie było mocniejsze.
Czyli było na bogato, rozumiem.
E, tak, także waga się rano zgadzała, nie jakoś tam przeze mnie nie przeleciało, także dzisiaj forma jeszcze się wyostrzyła, myślę, że będzie jeszcze lepiej, ale no zobaczymy, to wszystko zależy, jest to bardzo nieobiektywny sport, bo to wszystko zależy od sędziów, możesz być najlepszy. Ja wiem, że no i po ocenie też tutaj zawodników i osób postronnych, że mówią, że naprawdę w takiej formie jeszcze nie byłem, że forma jest naprawdę fantastyczna i, i to jest dla mnie chyba największa nagroda, bo miejsce na, na tym, fajne jest pierwsze miejsce, fajnie dostawać złoto, ale rzeczywiście, żeby nie było nic do zarzucenia, że tam coś wisiało, że o, no tam na zdjęciach to super, tu o matko, nie? Tylko rzeczywiście, no dobrze to wygląda.
Zdradź nam tajemnicę, czy podglądasz swoją konkurencję, czy w ogóle cię to nie robi i skupiasz się na sobie?
Nie, podglądam, ale nie robi to na mnie wrażenia, bo wiem, że scena weryfikuje. Już startuję kilka lat, także wiem, że na Instagramach gdziekolwiek gdzieś wow i tak dalej, a potem się szuka gdzieś tego człowieka i, i nagle to jest inny człowiek. Także kompletnie na mnie nie, nie działają jakieś e, zdjęcia, Instagramy. Rzeczywiście nieraz bywa tak, że na backstage'u jakiś zawodnik stoi I tak, o matko, jak on wygląda, ale wychodzi na scenę i po prostu, no, z pięknego, prawda, z brzydkiego kaczątka robi się piękny łabędź i nieraz też tak bywa i także scena to jest to miejsce, gdzie, gdzie tam się to wszystko odbywa.
Okej, zdradź nam, ile masz wyjść dzisiaj.
Dzisiaj dwa. Dzisiaj dwa, tak jak mówiłem, Mastersi i Open. Także dzisiaj będzie chyba dwa, w zależności od tego, jak tam... Nie, ale overalla nie ma chyba w tym. Także jedno, bo to jest już Open, wszystkie kategorii, Classic Physique, także to jest od razu trzech kategorii rozgrywana.
Czy już startowałeś na Slodkiewicz Classic? Bo z tego, co mi wiadomo, to, jest, to są zawody międzyfederacyjne. Nawet panel sędziowski jest inny, bo ma se- siedmiu sędziów i z różnych tak naprawdę federacji.
Nie, nie startowałem, kibicowałem. Kiedyś też tam udało mi się sponsorować zawodników do jakiejś edycji i chciałem zawsze wystartować, ale no raz się pojawiła e, Slodkiewicz Classic, ale to była jeszcze wtedy Federacja I F B B, teraz jest ponad klasami. A wczoraj był plan e, wystartować, już był plan N P C, a skoro Słodkiewicz pojawił się w niedzielę, no to skoro jestem na miejscu, to dlaczego nie? I tak wyszło, że dzisiaj startuję.
Powiedz nam, czy wczorajszymi zawodami rozpocząłeś swój e, sezon startowy, czy jakieś starty w Polsce, za granicą?
Tak, zacząłem sezon startowy, to jest mój pierwszy start, dzisiaj drugi, za dwa tygodnie Birmingham Arnold Classic yy, i dwa tygodnie po Arnoldzie mm, Olimpia w Rzymie.
Powiem e, bardzo, bardzo ambitnie. E, ja ci życzę samych sukcesów. No my się na pewno spotkamy, bo ja jestem też zawodniczką, więc albo ja jestem w roli reporterki, albo ty, więc na pewno się spotkamy. Ja ci kibicowałam szczerze i wręczałam nagrody wczoraj, nie wiem, czy pamiętasz. Tak do ciebie fryta powiedziałam, takie emota.
Aha, tak, a to byłaś ty, dobrze.
<laughs> Tak, to byłam ja, mówię fryta, wow, no zmiotłeś wszystko.
Ja, e, Marta e, uszyła dla mnie gatki i jedna z dziewczyn wiesz, wiesza, e, wieszała mi medal. Ja myślałem, że to jest Marta. I ona mi wiesza ten medal, a ja do niej mówię, ja do niej mówię, fajne gatki, spoko, dobra, nie ma sprawy, nie? Ale musiało to dziwnie zabrzmieć, nie? Także człowiek zakręcony jest, no.
To na pewno, ale... Tak, to są takie emocje, człowiek jest w takim szoku, zresztą te światła, reflektory i do, dopiero później dochodzi z czasem, ile się wygrało, no nawet dzisiaj nie jesteś w stanie powiedzieć, bo było tego ogrom. Ja trzymam za ciebie kciuki dzisiaj, będziemy ci kibicowali, na pewno będziemy z kamerą gdzieś w backstage'u, także trzymam kciuki za dzisiaj i za następne starty, do zobaczonka i że zrobimy sobie jeszcze fotę wspólną.
Jasne.
Okej.